Hejka. Lol. Nikt chyba tego nie rozumiem. Walić to. Seks, wypadek, słodka panda, więzienny kurs psychologii. No skoro przykułem już waszą uwagę, to słuchajcie, badylarze. Ponieważ okazało się, że najlepsze pieniądze to hajs z YouTube'a. Razem z kolegami postanowiliśmy zostać YouTuberami. Cokolwiek w mordę to znaczy. Robimy z kumplami w internecie, co by ściągnąć hajs z YouTube'a. No będziemy nagrywać filmiki jakieś, no to się zaraz wymyśli. Z tych filmików będzie hajs. Nie daliście nam wyboru, dlatego postanowiliśmy przewietrzyć internet. Może wtedy zechcecie nas oglądać. Oto nasze żądania. Milion odsłon każdego odcinka. Albo wasi ulubieńcy znajdą się tam, gdzie żadne Wi-Fi nie dochodzi. Także szerujcie, lajkujcie. Ale chyba nie muszę przypominać, że nawet bez broni, jak trzeba kogoś mocno dotknąć, to potrafimy. W celu uniknięcia takiej niefortunnej ewentualności kliknijcie tutaj, w to i. A jak już klikniecie, to się wam rozwinie i możecie oglądać inne filmiki. Nie chcecie po dobroci, to zrobimy w mordę po naszemu, to znaczy w mordę i patrzymy, jak puchnie. Oglądalność. Ale spokojnie. Mamy adresy. Nie I P. Także proszę was uprzejmie. Subujcie, lajkujcie, szerujcie. I tu jest link. Wszędzie te linki. Za moich czasów to linki się używało, żeby komuś związać ręce i potem... Bo szkoda by było, żeby ten wasz YouTube miał wypadek. Na przykład, żeby mu ktoś wszystkie linki poprzecinał.